Szósty sezon kariery Barrow FC na moim kanale i tak sobie przypominam, że tylko raz nagrywałem tak długą karierę, to chyba była FIFA 19, gdzie rozpocząłem Energią Cottbus, potem poszedłem do Celticu, potem chyba poszedłem do Borussii Dortmund i tam miałem jeszcze iść do City, ale skończyłem tą karierę po 6 sezonach, tak mi się kojarzy, możecie to sprawdzić na moim kanale. Jeśli Wam się spodoba ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, możecie mnie wesprzeć również. No i co? Zaczynamy drugi sezon w Premier League. Ledwo się utrzymaliśmy, byliśmy w finale FA Cup. Cel na ten sezon to spokojne utrzymanie i może powalczenie o coś więcej. Mamy tylko 18 milionów funtów do wydania, co jest naprawdę bardzo małą kwotą jak na Premier League, ale coś postaram się z tego zrobić. Jakieś ciekawe transfery. Rozpoczynamy od trzech darmowych. Ben Godfrey potrzebuje środkowego obrońcę, więc Ben będzie znakomitym zmiennikiem moim zdaniem, pozyskanym za darmo, więc też trochę pieniędzy zostanie na gotówkowe transfery. Kiedyś uchodził za talent. Oczywiście nie wyszło. No oczywiście nie wyszło po prostu. I my go sobie za darmo. Drugim pozyskaniem piłkarza za darmo będzie Christopher Nkunku, 31 latek, 82 overalla, więc takiego piłkarza w swojej kadrze nie mamy. Zobaczymy, czy Nkunku ogólnie się sprawdzi w naszym zespole, też nie. Ogólnie nie gramy tak jakby jego pozycją SPO, ale jako SP, jako może napastnik, jako może skrzydłowy. Myślę, że Nkunku da radę. I ostatnim darmowym jest Ridle Baku, który będzie nasz prawym obrońcą. Mamy tylko Aronsa na prawej obronie, więc Baku będzie idealnym moim zdaniem drugim piłkarzem na tej pozycji. I tak wyglądają moje darmowe transfery. Trzeba trochę wydać pieniędzy oczywiście na <clears throat> wzmocnienia. Pierwszym jest Dijoua Cissé, środkowy pomocnik. Mamy trochę tych środkowych pomocników, ale nie w najwyższym moim zdaniem, z takim chociaż średnim poziomie, więc poleciałem do Rennes i za 10 milionów 800 funtów kupujemy sobie Cissé, 25-latka, który moim zdaniem na pozycji SP będzie fajnie grał z Abbottem, Castro. Będziemy jeszcze też dużo piłkarzy do rotacji na tej pozycji. Mamy Thompsona, Bissoumę, mamy Castro, mamy Abbotta, będziemy mieli teraz Cissé, to tam jeszcze jest Bogarde, więc ta, i Nkunku na przykład, no więc ta pozycja jest dobrze obstawiona. Potrzebuję bramkarza numer 2 i Sam Johnstone niech wraca do Anglii za pół miliona funtów, bardzo mała kwota, a overall taki spoko, jakby musiał zagrać, to zagra, ale jeśli nie będzie musiał ogólnie grać, to też będzie spoko. Mamy Jamesa Bidleya, naszego bramkarza numer 1.
No i dogadujemy transfer. Co taka znudzona jesteś ty, agentka. Witamy sam w Anglii. Tutaj sprzedajemy Daniela Anyembe, piłkarza kompletnie potrzebnego. Charlie Webster również kupiony w drugim sezonie. Nie rozwinął się kompletnie, przestaliśmy też na niego stawiać, no i tyle. Kupujemy lewego pomocnika Ejuke, kupuję go, bo ma dużo tych cech, ma naprawdę strasznie dużo cech i mam nadzieję, że będzie dobrym naszym zakupem. Będzie tam rotował się z Louis Barry. Jeśli chodzi o lewą stronę, w tym odcinku zagrałem sobie dwa pierwsze mecze Premier League, więc zobaczycie sobie je. No i witamy Ejuke w naszym klubie. Sprzedajemy Alexa Hendersona kupionego w pierwszym sezonie za 2 miliony 800. Niestety też się musimy pożegnać z niektórymi piłkarzami. <clears throat> Nadszedł ich moment, ale będę obserwował Hendersona. Jestem ciekawy, jak sobie w Luton Town będzie radził. Gramy z Tottenhamem. Pierwszy mecz, no i Tottenham atakuje pierwszy tej piłkę do Mbeumo. Trochę nieudane zagranie, ale Mbeumo wchodzi w pole karne. Błąd naszej obrony. Mbeumo strzela na szczęście słupek, a <clears throat> Afif na szczęście w boczną siatkę i mamy 0-0. Pierwsza nasza akcja Baku to Amo, Amojewa, Amo, Amojew w polu karnym i strzela pierwszą bramkę w szóstym sezonie naszej przygody 1-0. Kolejna akcja Cisse podał do Barry'ego, Louis Barry, dużo miejsca na lewej stronie. Anglii wchodzi w pole karne, wycofuje piłkę do Amo, a Amo strzela drugą bramkę w tym meczu, więc dublecik naszego skrzydłowego i naprawdę 2-0 prowadzimy z Tottenham. Tottenham niestety strzelił gola przed przerwą, Wharton do Mbeumo i niestety 2-1. Dobrze zaczynamy ten mecz, ale Tottenham wyrównał stan ogólny tego spotkania. Kulusevski lewą stroną do Solanki, Solanki do Moliny, Molina do Solanki i niestety 2-2, więc mamy comeback Tottenhamu. A chwilę później my z kolejną akcją Ejuke, Bissouma, Castro, Amo do Majendy, kapitalnie się uwolnił Mayenda, no i mamy bramkę na 3-2. Tottenham oczywiście po raz kolejny wyrównał, Solankę, Mbeumo, tutaj jeszcze nie ma gola, świetna interwencja Jamesa Bidleya, ale niestety Tottenham gonił nas w tym meczu, nie potrafiliśmy utrzymać prowadzenia, niestety Mbeumo, no coś w tym meczu też Bidley jakby jeszcze nie wrócił z wakacji, ale ostatnie zdanie należało do nas. Amo, świetny mecz Amo, naprawdę, podał do Majendy, Mayenda strzela gola. No i Mayenda dwie bramki, Amo dwie bramki, wygrywamy z Tottenhamem. I Dixon odejdzie do Boca Juniors. Stwierdziłem, że jak dobra, chcecie Boca, to niech idzie za te 5 milionów 100. Dużo bramek dla nas czyjeś, Dixon, żegnamy cię. I gramy w drugiej kolejce Premier League. Gramy na wyjeździe, nie, u siebie gramy z Fulham. Fajnie było rozpocząć sezon o dwóch zwycięstw, nie powiem.
Ale to Fulham atakuje pierwsze Iwobi do Weitena. Weiten strzela na szczęście słupek i piłkę łapie Bidley. Więc dobrze zaczął Fulham. Na szczęście strzelił gola. Castro w polu karnym, lewa noga. Nie wiem, dlaczego Leonardo tego nie trafił. Leandro. I niestety 0-0. Atakuje West Ham. Sanderson, uderzenie, ale broni nasz bramkarz. No Bidley w tym meczu trochę lepiej prezentował się niż z Tottenhamem. Watson na prawej stronie podaje do Sandersona. Sanderson tutaj Watsona. No i po raz kolejny świetnie broni nasz goalkeeper. I 0-0. Rzut rożny. Tutaj Castro wygrywa pojedynek, walczy. Adaramola opanowuje piłkę, podaje do Amo. Amo, prawa strona boiska. Wycofanie piłki, podanie do przodu do Barry'ego. Louis Barry, zobaczcie, ile ma miejsca. Kapitalna kontra Barrow FC. No i Louis Barry strzela swoją pierwszą bramkę w tym sezonie i prowadzimy z Fulham 1-0. Fulham chwilę później atakuje Sanderson. Sanderson się odwraca, ale tu uderzenie nie mogło zaskoczyć Jamesa Bidleya. Wygrywamy ten mecz. No i początek sezonu, dwa zwycięstwa. Kupuję jeszcze jakiegoś Regena, Jesse'ego Dennisa z Leicester City. Będę chciał z niego zrobić napastnika, bo może grać na pozycji napastnika, więc miejmy nadzieję, że jako napastnik również będzie dobry. Duży potencjał, więc zobaczymy, czy Jesse u nas się spisze. Miałem trudności, jeśli chodzi o negocjacje kontraktowe, bo miałem za mało pieniędzy, ale na szczęście po długich bardzo negocjacjach, które Wam skróciłem, udało mi się go pozyskać. Tutaj zobaczcie, miałem tylko 19 tysięcy. On chciał 19 i bonusy, ale na szczęście tak długo zbijałem tej kwoty, jakiej ja mogłem dać, że w końcu się zgodził, więc mamy tego Jesse'ego Dennisa. Mogłem poczekać na sprzedaż Dixona, więc wtedy bym miał na spokojnie trochę pieniędzy, a tak za szybko może trochę, ale na szczęście się udało. Żegnaj Dixon, jedna z takich mini legend tej serii jak Henderson. I lecimy. Meczu FA, przesunąłem mecz w Carabao Cup, gdzie przegraliśmy 3-1 z Mansfield Town. Byłem trochę zdziwiony, że przegrywamy. Grałem bardzo rezerwowym składem, ale myślałem, że wygramy. No i sezon rozpoczynamy od dwóch zwycięstw, 6 punktów, więc komplet punktów, więc bardzo mnie to cieszy. No i co? Następny odcinek chyba w następnym tygodniu. Mam nadzieję, że Wam się ten spodobał. Zobaczcie sobie jeszcze na statystyki piłkarzy. No i na razie.